Ten smartfon składa się nie w jednym, a w dwóch miejscach, a jego cena mrozi krew w żyłach. Oto Huawei Mate X T Ultimate Design i moje krótkie spotkanie z tym modelem. Już po samym pudełku widzimy, że będziemy mieć do czynienia z wyjątkowym urządzeniem i do tego niezbyt tanim. Gdyby Huawei Mate X T Ultimate Design był sprzedawany w Polsce, to kosztowałby zapewne w granicach piętnastu do dwudziestu tysięcy w zależności od wariantu. To może trochę ostudzić emocje, ale wierzcie mi, kiedy ten smartfon weźmie się do ręki, to robi on naprawdę mega wrażenie. Po rozłożeniu otrzymujemy ekran o wielkości aż dziesięć przecinek dwa cala, czyli standardowego tabletu. W momencie jak złożymy smartfon na dwie części, to naszym oczom ukaże się ekran sześć przecinek cztery cala, który znamy już ze standardowych smartfonów. Położyłam go obok Huawei Pura siedemdziesiąt Ultra i gdybym nie wiedziała, co leży obok, to nawet bym nie zwróciła na niego jakoś szczególnie uwagi. Złożony smartfon ma zaledwie dwanaście przecinek osiem milimetra grubości. Jest zatem niewiele grubszy tylko od Pury. Pokazuje to, że kolejny raz przesuwa się granica, która wydawałaby się nie do przejścia. Co zatem czeka nas dalej, to już zostawię waszej wyobraźni. Spójrzcie jeszcze na rozłożony smartfon. Bardzo cieniutki tablet o grubości od trzech przecinek sześć do czterech przecinek osiem milimetra w zależności od miejsca. No, przyznacie, że wygląda to rewelacyjnie. W opakowaniu dołączono jeszcze słuchawki Huawei FreeBuds pięć w futurystycznym wyglądzie, które już doskonale znamy. W środku znajdziemy jeszcze ładowarkę samochodową. Jest też klasyczna ładowarka z kabelkiem do ładowania, no i standardowa papierologia i bardzo ciekawe etui. Warto tutaj od razu powiedzieć, że samo etui nie jest tylko ozdobą, ale przede wszystkim spełnia funkcję ochronną, a chodzi tutaj głównie o najbardziej wrażliwe miejsce, czyli złożenie na zewnątrz. Etui to też blokuje telefon przed niekontrolowanym otwarciem. W sumie przyznam, że jest to ciekawie pomyślane, aczkolwiek chwilę trzeba się przyzwyczaić do tego, żeby zawsze go odblokować, gdy chcemy otworzyć telefon. Poza tym wszystko wygląda w nim solidnie, a tylko dłuższe testy zapewne wykażą, czy ekran przetrwa codzienne użytkowanie. Osobiście obawiam się trochę o to zgięcie, gdzie ekran pozostaje na zewnątrz oraz istnieje ryzyko, że złapiemy źle telefon i będziemy chcieli go zamknąć nie w tą stronę, w którą powinniśmy. A jest jeszcze jedno ale. Producent zaleca, aby nie zginać go w temperaturze niższej niż minus pięć stopni Celsjusza. Na pokładzie Huawei Mate X T Ultimate Design znajdziemy procesor Kirin dziewięć tysięcy sto, system Harmony O S cztery dwa, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, do jednego terabajta pamięci na pliki, Wi-Fi sześć, Bluetooth pięć dwa, G P S, N F C, głośniki stereo, baterie pięć tysięcy sześćset miliamperogodzin, ładowanie przewodowe sześćdziesiąt sześć watów i bezprzewodowe pięćdziesiąt watów. W kwestii wydajności czy pracy na baterii się nie wypowiem, bo ciężko to zrobić po jednej godzinie z telefonem, ale systemowo wygląda to naprawdę dobrze. Smartfon działa płynnie, aplikacje przeskakiwały sprawnie między ekranami. System znamy już ze smartfonu Huawei, więc nie ma się na nim co rozwodzić. To, co mnie oczywiście najbardziej zainteresowało, to aparaty. I powiem Wam, tak, jest dobrze, a nawet bardzo dobrze. Nie zawiodłam się, chociaż Huawei Pura siedemdziesiąt Ultra to nie jest.
Jeśli chodzi o obiektywy, to znajdziemy w nim na tyle pięćdziesiąt megapikseli główny, dwanaście megapikseli peryskopowy telefoto i dwanaście megapikseli szerokokątny. W ekranie jest to osiem megapikseli i tak, ten obiektyw mógł być lepszy. Na ekranie możecie zobaczyć kilka przykładowych zdjęć i fragment filmu, a tymczasem powiem Wam szczerze. Moje też serduszko mocno docenia takie spotkanie, chociaż są bardzo krótkie i pozostawiają duży niedosyt. Chciałoby się sprawdzić ten smartfon w praktyce przynajmniej przez kilka dni. Niemniej po lekkim zastoju w ostatnim czasie na rynku smartfonów HUAWEI Mate X T Ultimate Design to powiew pewnej świeżości. Kolejny raz udało się pokonać pewną granicę, która wydawałaby się nie do pokonania, tylko ta cena. I jak myślicie, tego typu urządzenia mają szansę się przyjąć, czy jest to raczej taki pojedynczy wyskok? Jeśli ja miałabym tutaj zwrócić na coś uwagę, to przede wszystkim przydałby się matowy ekran i rysik. Powiem Wam, wtedy byłaby rewelacja, bo mielibyśmy fajny smartfon z matowym ekranem i do tego po rozłożeniu jeszcze mega fajny tablet. To co, nie będę już przedłużać i do zobaczenia w kolejnym filmie. A jak Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę.